Cześć! Fajne miejsce, mówię ci, naprawdę.
W porządku wszystko?
Dziękuję, wszystko w porządku.
Powiedz mi, jak zareagowałaś na to, że, że jesteś w ciąży, że masz dzidziusia w brzuchu?
To tak naprawdę było takie e, pomieszanie wszystkich możliwych emocji. Wiesz, denerwowałam się, jak, e, jak będzie ze szkołą, jak sobie dam radę później z pracą, ale to, wiesz, jest pierwszy miesiąc, więc e, wszystko jeszcze, wszystko jeszcze przede mną. Natomiast chciałabym teraz zdobywać informacje, e, wiedzieć jak najwięcej, żebym była przygotowana na cały okres ciąży.
No, powiedz mi, um, nie czujesz, że ciąża bądź też dziecko może być dla ciebie w jakiś sposób ograniczeniem, że zaszkodzi ci w pracy albo na przykład na studiach?
Wiesz co, no, ograniczenia na pewno są, <laughs> no bo nie da się bez ograniczeń w czasie ciąży. No, chociażby już alkohol trzeba odstawić, wiesz, ja studentka przyzwyczajona do tego, do, do jakichś tam wypadów w sobotę z, ze znajomymi, no to trzeba to odstawić. Przede wszystkim musiałam też i zrezygnować z sushi, ja uwielbiam je, ale e, trzeba zacząć od diety, trzeba bardziej na siebie uważać, trzeba jeść zdrowsze rzeczy, oprócz tego, oprócz takich typowych owoców, warzyw, no to jeszcze trzeba wzbogacać swoją dietę o, o dodatkowe suplementy, o, o witaminy.
Ty, ty masz chłopaka, prawda? Jak on zareagował?
O dziwo, on był w tym wszystkim najspokojniejszy. Bardzo się ucieszył, był już, no, przeszczęśliwym człowiekiem i jesteśmy ze sobą już pięć lat. No to wiesz, dziecko to jest naturalna kolej rzeczy, ale Hubert bardzo, bardzo mi pomaga. <laughs>
Super. Gratuluję związku w takim razie. Mam nadzieję, że się dalej będzie wszystko udawało. Powiedz mi, czujesz już dzidziusia?
E, wiesz co, nie no, to dopiero tak e, pierwszy miesiąc jest, więc jeśli coś, to to głównie dzieje się w mojej głowie.
Mhm.
<laughs>
Masz jakichś znajomych na uczelni, którzy przeżywają to samo? Jakieś koleżanki, które planują ciążę albo już mają dziecko?
Wiesz, teraz im jestem starsza, tym jest to częściej spotykane. Częściej widzę właśnie swoje koleżanki, i, i, które, które są, które są już w ciąży i są ze mną na studiach. I powiem Ci szczerze, że są dla mnie naprawdę morzem inspiracji, bo i potrafią pogodzić i pracę, i dom. Niektóre mają już dwuletnie dzieci. <laughs> Wcześniej wydawało mi się to nie do pomyślenia, ale teraz wiesz. I, i tak naprawdę od nich, od nich czerpię największą wiedzę na ten temat, wiesz, no, kto ci lepiej doradzić niż właśnie koleżanka, która znajdowała się albo jest w tej samej sytuacji co ty. Więc wiesz, jeśli one sobie dają doskonale radę na uczelni, w pracy i w domu, to dlaczego ja miałabym sobie z tym wszystkim nie poradzić?
W sumie racja. Słuchajcie, to wszystko na dziś. My to sobie z Pauliną jeszcze zostaniemy trochę poplotkować, a z Wami się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!